Cześć, dzisiaj będzie czytanie z ruchu ust. Dobrze Wam znane z Agatą. Przesuniemy kamerę. Dzisiaj, bo wiecie, co to jest to czytanie z ruchu ust? Ona zakrywa uszy słuchawkami, a ja jej do niej coś mówię. Która pierwsza zaczyna? Przywitałaś się?
Tak.
<laughs> No.
Dobra, zakładam.
Ja ci mówię, tak? Dobra. Tu mam pytanie, trzy po trzy karta.
Czekaj. No mów.
Słyszysz mnie?
No mów!
Czy
Ciszej. Czy
lubisz
lubisz
kiełbasę
kiełbasę z
z grilla?
chili?
No, odpowiedz na pytanie.
Czy lubię kiełbasę z chili? Nie.
Dobra, no, teraz moje następne pytanie jest to.
No.
Wolisz
Wolisz
Harlem
lekarz 6
Shake czy ty
3 i jesteś u mnie.
jesteś ruda?
Czy lubię lekarz i jesteś u mnie?
No, odpowiedz.
Jestem u ciebie.
Lekarz 6 i czy jesteś u mnie?
6 lekarz. Okej. <laughs> Dobra, dalej.
Następne moje pytanie jest to, czy śpiewasz pod prysznicem?
Czy śpiewasz pod prysznicem? A żebyście wiedzieli.
Tak czy nie?
Tak. No nieraz w wannie.
Dobra. To moje trzy moje pytania, więc moje pytania idą do śmieci. No, żartuję. Teraz ja.
O Boże. Inną piosenkę ci dam tylko.
Masz coś głośnego?
To jest.
No.
Słyszysz?
No.
Czy
Czy
często
często
pijesz
dujesz
herbatę?
lalki? Czy często dujesz lalki?
Dobrze.
Nie wiem, co to jest, to duję, ale lalki nie. Dobra, no.
Czekaj, muszę rozpiąć tą
No.
Okej, następne. Czekaj.
Czy lubisz placki?
Czy lubisz Facki? Czy lubisz facki? Nie, nie lubię.
Okej. Jakie
Akie?
ciasto
Pasto?
najbardziej lubisz?
Najbardziej Ubisz. Jakie pasto najlepiej lubisz? Pasto? Jeżeli chodzi o pastę do zębów, to miętową.
I to wszystko.
A ja mam do Ciebie jeszcze fajne jedno pytanie, mogę? Jedno.
Dobra, dajesz.
No, ale tą piosenkę mnie i zluź, bo to jest głośne. Dobra. Lewy
Lewy czy prawy?
czy prawy Twix?
Kurde. Lewy czy prawy? Kurde? Co to za pytanie? Dobra, lewy czy prawy? Prawy. Kurde. Kurde.
Okej. Masz dla mnie jakieś czwarte pytanie, że mnie masz?
Okej.
Dobra. Ja ci przeczytam wszystkie moje pytania, które były naprawdę, a nie kiełbasę z chili. Tylko słuchaj. Czy jadłaś kiełbasę z grilla? A nie czy jadłaś kiełbasę z chili? Wolisz Harlem Shake, czy ty jesteś ruda? A nie czy wolisz lekarza Rzezi, czy jesteś ruda? Następne moje pytanie było, czy śpiewasz pod prysznicem, to zgadłaś? I moje ostatnie pytanie to było lewy czy prawy Twix? A nie czy lewy czy prawy kurde. A ty jakie miałeś?
Ja miałam pierwsze to było, czy często pijesz herbatę? Drugie, czy lubisz placki?
No. Ja paczki.
Trzecie, jakie ciasto najbardziej lubisz?
Dobra, stwierdzam, że... No, cześć. <laughs> Dobra, to był koniec. Mam nadzieję, że wam się ten filmik podobał. Piosenki, które słuchaliśmy, to był Harlem Shake i Shakira Dare La La La. La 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 La.
A może się tu?
No i to było wszystko, co było w dzisiejszym filmiku, więc pa! To mi się nie lubię. Jesteś miłości. Ja cię lubię.